W dzisiejszym odcinku zobaczymy kolejną wyprawę na Baba Jagę. Zapraszam do oglądania. Są krwi, więc dostają tą krew. Boss jest 3-6, on jest tutaj, więc idziemy. Wziąłem dużo rzeczy ze sobą. Wziąłem wysokopoziomowych, ale wziąłem też kilku słabych. No i jako, że są trzy wampiry, to bijemy się ze wszystkimi wampirami po drodze. W najgorszym wypadku ona się zarazi, to trudno. Jakoś to przeżyjemy. Kurwa, krytyk.
Exposed to a killing blow.
No, świetnie się zaczyna, jak widzę. Ja pierdzielę, czemu oni zawsze mają tą szybkość tak niską? Znaczy ja wiem, bo oni mają te błyskotki, ale one nie wpływają, pewnie te cechy. Nic kurwa nie rób. Tak. Dobra. Patrz. Szczerze to spróbuj się ratować, żeby potem się nie ugryźli. Dobra, i ty.
Their formation is broken.
No. Dobra. Ją chyba nie. On chyba nie będzie mógł jej z tej pozycji. Że nie wiem, jak to działa w ich wypadku. Dobra. To znaczy chyba pójdę gdzie odwrotnie, że jak im dalej, tym mniej można atakować, to czy no nie wiem. Dobra. Mam nadzieję, że no właśnie martwi mnie też ta krew, dlatego że musimy się bić z wampirami, bo ja wziąłem tyle krwi, ale nie spodziewałem się, że oni od razu musi użyć. Więc powiedzmy, że dla jednej osoby jeszcze będzie. No ale właśnie dalej to będzie problem. Dobra. Ech. No niestety stresuję się coraz gorzej. Dobra, spróbuję ją ogłuszyć. Żeby nie stresowała. Dobra robota. No, bo tak to przynajmniej nie zestresuję w tej turze. Ty teraz. No to ty w tego. On jest gorszy. Cool. Nie trafiła. Ja pierdzielę, nie wierzę. Drugi unik. Co ma trochę tego uniku, ale też chyba wy macie trochę tej celności. No nie jest chyba tak źle z tym, nie?
The horror.
Ty masz jaką celność? No nie zobaczę teraz. Dobra. No to ja ma, nie no, ona już będzie chora, jak chuj. Ona już będzie chora. No ma 100 na 100%. Dobra, zabij jednego chociaż. No ty musisz strzelić w końcu, no zabij chociaż jednego.
Confidence surges as the enemy crumbles.
No. Dobra. I no i ten damage, a ta jest z drugiej strony jest papierowa już. Dobra. Lecz może wszystkich, żeby był krytyk. Jakby co? Dobra. No w końcu.
Press this advantage. Give them no quarter.
Ja pierdzielę, tylko że trochę za późno. No, jej HP jest źle, bardzo źle. Musicie ją leczyć. A ty będziesz go bił, a ty będziesz ją leczyć. No, bo to trzeba, żeby nie padła. No i zaraz się przyda. O ja pierdzielę. No właśnie, kolejny minus.
Hand's breadth from becoming unwound.
Dobra. I trzeba będzie jej dać trochę jedzenia, bo ona nie ma odtrutki. Nie mamy.
Wampiry właśnie. To ja teraz aktywuję. O, dobra formacja, bo jest ich tylko trójka. Ty. Szczerze, po prostu go uderz. Okej, jest bardzo dobrze. Bo teraz go może zdjąć.
Continue the onslaught.
No. I już ten największy problem poszedł.
Destroy them all.
No. Chociaż te wampiry, te na wampir głównie wywołuje krwawienie, czy krwawienie, truciznę. Dobra, ty lecz ją już. Personalnie. No, jest dobrze. No i ty uderz. Dobra, jeden padł. Został jeden. Dobra, ty teraz. No i poszedł. No. I kolejne zaproszenie. No i się pojawi kolejny problem.
This expedition at least promises success.
Mogę użyć? Mogę. To ja bym wziął... O, pułapka.
Curious is the trap-maker's art, his efficacy unwitnessed by his own eyes.
Mhm. Dobra. No i wchodzimy. Dobra, kolejne pomieszczenie. Okej, walka. Dobra. O, tutaj będzie dużo krwawienia. O, ja pierdzielę. No, to chyba będzie błąd, że jednak wyjebałem te bandaże. To nie wiem kompletnie o tych psach. O, chyba wszyscy się ruszą przed nami. Ta. Ty, żeby ona na zawał nie padła, bo ona ma 34. Tak, zrób. O tych wszystkich uderzysz. No. Który pies nie atakował ten, to go zdejmij. No, to już pewne, że tylko my będziemy mieli turę. Ty użyj tego. No i została tylko ta babka, co się ukrywa. No. A ty lecz wszystkich. Ty chyba nie mamy jak ją wykryć, jak dobrze pamiętam. Czy mamy? Mamy coś? Masz coś? Masz. Znaczy ona już nie trzeba jej wykrywać. Dobra. No martwi mnie jej stres. No.
Ile pieniędzy. Dobra robota.
These nightmarish creatures can blazing star is born.
No i tu znaczy to wezmę, no. Okej, kolejne wampiry oczywiście, że walczymy. Tych zaproszeń sporo będzie. No też nie najgorsza formacja. Kto będzie pierwszy? On. A nie, o nie, to jeszcze gorzej. Może chyba wolałbym wampiryzm, bo żeby ona nie padła na zawał przed bossem, nie? Bo tam jak w trakcie to tam ona ma tylko drugi poziom. To nie jest jakoś wysoko. Okej, ogłusz go. Bo on będzie go... Ach, nie weszło.
In radiance may we find victory.
To musimy tego użyć. No dupa. Oj, będzie problem. Powoli. Bo musimy go szybko zabić. Dobra. No ty musisz użyć żarliwego. Ale mimo to padły w miarę szybko.
Swayed the sharpened blade.
Okej. No i się pojawiają problemy.
Be wary.
Dobra, to wypij i to weźmiemy, bo to jest 1200.
Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
No powiedzmy, że tyle. 1200. No, teraz czas na rozbicie obozu. A, no, rozbicie obozu. Jeszcze czeka nas kolejna walka z wampirami. No i to, o, i oszałamiający lament. Jeszcze to on jest w tej składzie. To mnie martwi bardzo, że on jest w tym składzie. I dobrze go podstawili teraz, bo teraz można go bić.
A devastating blow.
I od niego zaczniemy. Niech on padnie. Strzel w tego z tyłu. Dobra. Zabij tego. Dobra, został tylko jeden. Mhm. Dobra, bij. No. I teraz tak. Bierzemy... Nie no, ja bym wziął te złoto szczerze.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Za ten grosik. Za ten grosik, za tą. I teraz tak, ja bym najpierw rozłożył obóz, a potem otworzył skrzynkę, bo to slota nam da.
Gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship.
No. I teraz stres trzeba obniżyć. Znaczy nie, najpierw czy mamy coś na te. Tak mamy. Zapobiega nocy zasadzką. Dobra robota. A, nie obniżyć jej stresu. Szkoda. O ja pierdzielę, tu mamy... <laughs> Zapomniałem. Dobra, to wszyscy... Dobra, to musimy być gotowi do walki w takim razie. Ty masz celność unik. Bo będą przecież te.
Nie, nie ma. Dobra. Myślałem, że będą węże przez chwilę. No jest.
Twisted and maniacal, a slavering testament to the powers of corruption.
Dobra, zaczynamy. Czy możemy ją ogłuszyć? Nie. To bij po prostu chyba.
A decisive pummeling.
No, tak będzie lepiej po prostu bij. No, ty teraz. Możesz? Nie możesz. To 7. Jak dostanie. Do gara. Okej, więc jak to robimy? Ty chyba będziesz tłukł garnek, ty będziesz i wy będziecie tłuc ją. Chyba tak to zrobimy. Dobra. Tak. Ty cofnij się, rzucając włóczniami. Tak to zrobimy. Dobra, ona wyjdzie na wrotach śmierci, to ty zrobisz tak. Naprawdę? Nie zdjęłaś tego gara? No super. No krzyżowiec zostaje taki średni. No. Znowu ktoś do gara? Da, dobra. Jest problem, bo to jest krzyżok. I teraz tak, mogę go olać i ją bić? Znaczy... Szczerze? Może to nie będzie takie najgłupsze? No. Łuczek do mięsa. Dobra, jest git. Znaczy zobaczymy, jak to będzie. No ty z tego będziesz miał strzelać, albo gar. No. Dobra. Chociaż faktycznie może lepiej go ratować. Dobra, rzuć włóczniami. Tak zadasz damage też Garowi. I jak będziesz szła, to uderzysz w gar. Ty natomiast... O! Dobra, dobry strzał. No i garnek uderzony. Może żeby ona dostawała damage. O, healera do gara. To już będzie trzeba bić. Dobra, nie wiem czy... Chociaż nie no, chyba faktycznie tylko krzyżakiem będę. No, faktycznie tylko krzyżakiem. Bo jakby ktoś musi ją też bić. No. No, ty bierzesz pistolet i strzelasz.
Precision and power.
O! Git. To krzyżak na strzała to zdejmie. To ty uderzysz w nią. No, krzyżak bij. I teraz ty. Dobra. Ej, no bez przesady, przed chwilę dopiero wyszła. No świetnie. Że tak czy siak byś raczej przykładowo na... Dobra, to piękny strzał. Bardzo dobry. No, to raczej jest już ugrane, bo ona aż tak szybko ich nie zabije. A! No to jednak nie. Zapomniałem, że ona się może leczyć. Kurwa, czemu ty na strzała tego gara nie zdejmujesz, naprawdę? No, na wrotach śmierci. Dobra. I chyba zginie, co? Nie, żyjesz.
Injury and despondency set the stage for heroism or cowardice.
No ty bij tą babę. Dobra. Zabij to, dobra. Zabite. Dobra.
The bigger the beast, the greater the glory.
O, to będzie trzeba wziąć. To bierzemy i teraz tak. To na tyle, mam nadzieję, że odcinek się podoba. Zapraszam na poprzedni odcinek z Dungeon albo na serię z Isaaca. Cześć.